Dzień dobry, szczęść Boże. Witam serdecznie w środę, 19 marca. Moi drodzy, dostajemy dzisiaj od Kościoła wspaniałą Ewangelię opowiadającą o dzieciństwie Pana Jezusa. Tak mało jest tekstów i informacji o tym, co robił Jezus, jak był dzieckiem, jaki był, czy coś mówił, czy już nauczał. Nie mamy informacji o tym okresie jego życia, lecz jedna historia oczywiście jest opisana, kiedy Jezus miał 12 lat. I tę historię dzisiaj właśnie czytamy we wszystkich kościołach na całym świecie i chciałbym ją najpierw opowiedzieć, a później wyprowadzić pewną naukę, pewne zaproszenie wynikające z dzisiejszego słowa. Otóż, moi kochani, w Ewangelii Łukasza w drugim rozdziale mamy opisaną tę historię od 41 do 51 wersetu. Gdy Jezus miał 12 lat, udał się z Maryją i Józefem do Jerozolimy na pielgrzymkę, na święto Paschy. Ponad 100 kilometrów, prawie 150 kilometrów przeszli z innymi pielgrzymami właśnie do stolicy, do Jerozolimy, do świątyni z Nazaretu. I moi drodzy, co w ogóle to mówi nam na wstępie? Że to była rodzina pobożna, religijna. Zobacz, raz do roku szli na pielgrzymkę. No pokaż mi teraz rodzinę, która co roku chodzi na pielgrzymki. No widzisz, to byli faktycznie religijni, bardzo wierzący, praktykujący Żydzi. Święta rodzina. To jest jeden fakt. W takiej rodzinie Jezus się wychowywał. Ale druga sytuacja, moi kochani, mówimy rodzina, rodzina, lecz zobaczmy te relacje. Maryja oczywiście była mamą Jezusa i Jezus do niej mówił: mamo. Macierzyństwo, synostwo, tutaj w tej relacji oczywiście wszystko jest oczywiste. Lecz Józef, który był mężem Maryi, już nie był ojcem dla Jezusa. Jezus nie mówił do niego tato. Zobacz, jest Maryja, która ma męża Józefa, no ale Jezus jest oczywiście tylko jej synem, bo ojcem Jezusa jest Bóg Ojciec. On naturę swoją boską właśnie ma po ojcu, <laughs> od ojca, a tą ludzką naturę człowieka ma od mamy, od Maryi. Tak więc zobacz, że Jezus się wychowywał właśnie w rodzinie oczywiście religijnych Żydów, ale no tam było inaczej niż w tradycyjnej rodzinie. Jest mama i opiekun. Mąż mamy to nie mój tata.
I w tej historii to wychodzi. Otóż kiedy Jezus miał 12 lat, udali się zwyczajem świątecznym, czyli chodzą co roku, czyli to jest zwyczaj. Udali się do Jerozolimy i tam byli na święcie Paschy. Oczywiście złożyli Bogu ofiarę, oddali Mu chwałę i zbierają się, by z powrotem już wrócić do swojego domu, do Nazaretu, znowu prawie 150 kilometrów nad jezioro Galilejskie. Lecz mówi ta Ewangelia Łukasza, że Jezus się zagubił. Zobacz, Maryja z Józefem ruszyli, wyszli z miasta, przeszli cały dzień, no przeszli no z 30-40 kilometrów, oddalając się od Jerozolimy, ale bez Jezusa. Zgubili Pana. Zgubili Syna. I zaczęli go szukać. No, oddalali się, ale mieli nadzieję, że on jest gdzieś z pielgrzymami, że też idzie już do domu, ale nie był z nimi. Zgubili Jezusa. Byli bez Jezusa. To też ciekawy wątek do medytacji. I mieli niepokój. Kto nie ma Jezusa, ma niepokój. Więc szukali. Szukali go cały dzień. Później wrócili. Szukali drugi dzień, szukali trzeci dzień. Wow! Jak mama straci dziecko z oczu, ale też dzień, noc, dzień, noc, dzień, noc, nie ma syna w tłumie pielgrzymów w wielkim mieście, jaki to musiał być stres, jaki to musiał być ból dla jego mamy, Maryi, i dla opiekuna, Józefa. No, niesamowita historia. To też warto przemedytować. To doświadczenie właśnie Maryi i Józefa. No i nagle po 3 dniach odnajdują Jezusa, 12-letniego chłopca, który siedzi w świątyni, w środku, w świątyni jerozolimskiej. Nie sam, otoczony mędrcami, naukowcami, uczonymi w piśmie, saduceuszami, faryzeuszami, kapłanami. Otoczony tymi mężczyznami, którzy zachwycają się bystrością umysłu tego malca, jego głębokimi, fantastycznymi pytaniami i ciekawymi, trafnymi odpowiedziami. Wow! Zachwycają się, dyskutują z nim i to nie jeden na jeden. Gromada się ich zebrała, bo po prostu się zachwycili. Skąd on to ma? Co to za chłopiec? I moi drodzy, kolejna scena jest, że Maria ze swoim mężem Józefem podchodzą do nich wszystkich, oczywiście zdziwieni, bo Jezus malutki jest w centrum Więc te emocje, ich jakieś nerwy, ta rozpacz, to niezrozumienie troszeczkę opada, bo <laughs> spotyka ich kolejne dziwne zjawisko. Jezus jest otoczony wielkimi autorytetami żydowskimi. No i tak ci rodzice, oni tak podchodzą i nagle Maryja przemawia. Już Józef nic nie powiedział. Ale Maryja mówi, czemuś nam to uczynił? Oto ojciec twój, pokazuje na Józefa, i ja z bólem serca szukaliśmy ciebie. Jezus spojrzał na nich nie z jakimiś emocjami, że o mamusia, o gdzie byliście? Nie, Jezus spojrzał tak z dystansu, nie ruszając się z miejsca i zadał kolejne pytanie. On był już zanurzony w tych pytaniach i odpowiedziach z tymi mędrcami Tory. Więc spojrzał na nich i powiedział, czemuście mnie szukali? <laughs> Nie wyrwał się, nie skoczył Maryi na szyję i z tęsknoty nie przytulał jej, tylko zadał jej pytanie, czemuście mnie szukali? Czy nie wiedzieliście, że powinienem być w tym, co należy do mojego ojca? Wow, to była mocna odpowiedź. Jezus same takie odpowiedzi i takie pytania dawał i zadawał. Maryja mówi, twój ojciec i ja szukaliśmy ciebie. A Jezus odpowiada, czy nie wiedzieliście, że powinienem być w tym, co należy do mojego ojca? Ojca? Ojca przez duże O. Maria mówi, ojciec cię szukał przez małe O. Przybrany Józef. A Jezus mówi, ojca mojego jest to dom i ja tu powinienem być. Czemuście mnie szukali? Czy to jest coś niejasnego? Jaka samoświadomość, jaka głębia w Jezusie dwunastoletnim, jakie poczucie spełnienia, gdy jest w świątyni. Jakie poczucie, że jest bezpieczny, że jest tam, gdzie należy. W domu taty, a jego tatą jest Bóg. Więc Jezus jest <laughs> po prostu w świątyni jerozolimskiej, która należy do jego ojca i on jako jego syn, no po prostu się czuje jak w domu. I tak faktycznie było. Niesamowita historia. Lecz to nie jest jeszcze ten moment, żeby Jezus się objawił jako Mesjasz i zbawił, mając 12 lat, nas wszystkich. Więc musiał czekać na ten moment, który ma nastąpić dopiero kiedy ma 30 lat. Zaczął publicznie nauczać, więc jeszcze wiele lat przed nim. 18 lat czekania.
I Ewangelia się kończy, że wstaje, może się żegna z tymi wszystkimi uczonymi i idzie do tych prostych rodziców, do młodziutkiej kobiety Maryi i do opiekuna Józefa, którzy byli trochę zakłopotani w ogóle w tej całej sytuacji. On idzie do nich. On wie, co ma robić. On nigdy nie jest zakłopotany. Zostawia tych mędrców i idzie do rodziców, powiedzmy. I Słowo Boże w ostatnim wersecie 51 w tym drugim rozdziale mówi: i był im posłuszny. Tak więc wrócił do Nazaretu z nimi i był im posłuszny, był im poddany, bo tak zadecydował. On wiedział, kim jest, on wiedział, kim jest jego ojciec, ale zadecydował, że będzie teraz poddany tym ludziom, mamie i opiekunowi. Całe życie Jezusa jest przeniknięte samoświadomością, że jest Bogiem i człowiekiem. Ale wszystko ma być w swoim czasie. Moi drodzy, niesamowita historia do przemedytowania. Zachęcam do tego, aby dzisiaj w tę środę otworzyć Łukasza drugi rozdział i przeczytać sobie jeszcze raz tą historię, przemedytować pomalutku, zdanie po zdaniu. Co ciebie dotknie, co ciebie poruszy, stop. Zatrzymaj się, wejdź w głębię tego zdania, wejdź w głębię tego słowa, wejdź w głębię kontekstu tej historii, tego opowiadania, w te emocje. Wejdź, odnajdź się tam. Pozwól, aby Duch Święty cię uczył, korygował przez właśnie to słowo. I moi drodzy, na końcu chciałbym zaproponować jako owoc tego smakowania dzisiejszego słowa, abyśmy zrobili to, co Jezus. Byśmy odnaleźli się jak w domu, w miejscu świętym, w miejscach w sposób szczególny dedykowanych Ojcu. Tak jak świątynia jerozolimska była poświęcona Bogu, tak i tyle mamy kaplic, kościołów, katedr, miejsc dedykowanych Bogu, specjalnie wybudowanych dla kultu, specjalnie poświęconych dla Boga. Tam się nic innego nie robi, tylko się modli, oddaje chwałę. Są takie miejsca, setki tysiące, setki tysięcy takich miejsc na całym świecie. Wow, jaka to jest łaska. I tak jak Jezus, możemy się też odnaleźć w takim miejscu jak u siebie. Bo to są miejsca faktycznie Boże.
Moi drodzy, spróbujmy odnaleźć takie miejsce, kościół, kaplicę, gdzie nie ma już liturgii, gdzie nie ma nabożeństwa, mszy, gdzie jest cisza, gdzie jest spokój. I bądźmy jak mały 12-letni Jezus w świątyni jerozolimskiej. Odwiedźmy tatę. Idźmy w gościnę do taty. Tata jest gospodarzem. Bóg jest gospodarzem. Ty wchodzisz w to miejsce sakralne, do świątyni i ktoś cię wita, ktoś cię gości, ktoś ci robi herbatę, kawę, karmi cię, podejmuje ciebie. Ty jesteś gościem w domu gospodarza, którym jest Bóg. Chciejmy korzystać z tej gościny. Pozwól sobie na to, aby wejść w takie miejsce święte, poświęcone, dedykowane Bogu i doświadczyć gościnności Boga, który ma coś dla ciebie. Słowo pocieszenia, miłość, doświadczenie, że jesteś synem, córką. Daj sobie to doświadczyć w tych wyjątkowych miejscach, o których tutaj mówi dzisiejsza Ewangelia. Niech Pan nam wszystkim błogosławi. Ja serdecznie zachęcam. My tu w szpitalu mamy taką kaplicę, która jest otwarta 24 godziny na dobę. Jest to miejsce ciszy. Jest to miejsce autentycznie jak świątynia jerozolimska. Kto jest z Łodzi i z okolic, może przyjechać na Kosynierów Gdyńskich 61 i zakosztować, jak dobry jest Pan, jak dobry jest Bóg Ojciec, jaki jest wspaniały jako gospodarz w ciszy świątyni. Byśmy mogli powiedzieć później jak Jezus. No czemu do mnie dzwonisz? Czemu mnie szukasz? Przecież jestem tam, gdzie mój tata. <laughs> Byłem na spotkaniu. Chciałem naładować akumulatory swojej wiary. Właśnie w tej ciszy, w której wybrzmiewa głos Boga. Bo On, nasz Bóg, mówi właśnie nie przez hałas, harmider, ale przemawia w ciszy. Chciejmy mieć takie momenty, aby się w nią zanurzyć i spotkać się z tatą w jego miejscach, wyjątkowo do tego przeznaczonych. Niech jeszcze raz nam Bóg błogosławi na piękny dzień w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.